Nie musisz grać w reprezentacji Polski, żeby zdobywać medale. Zrób zakupy w Albercie lub Hipernowej i odbierz swój medal. Zbierz kolekcję medali z gwiazdami polskiej piłki i umieść w albumie. Promocja medalowa Albert i Hipernowa. W Albercie i Hipernowej proszek Vizir 3 kg tylko 17,99.
Danonki przedstawiają Danonino i złą wiedźmę.
Piłka jest teraz moja, wynocha dzieciaki!
Cześć! To ja, Danonino! Mam to, czego wam potrzeba! Danonki do picia!
Danonki pijemy, bo duzi być chcemy. Zagramy w piłkę? Danonki do picia! Znikaj, zła wiedźmo!
Danonki! Rosnę zdrowo!
Jest taka pasta, która chroni przed próchnicą, kamieniem nazębnym i chorobami dziąseł. Przyczyną tych problemów są bakterie, a Signal Integral zwalcza je skutecznie i działa przez 18 godzin. Signal Integral. Złota pasta na wszystkie problemy.
Dawno, dawno temu król musiał zginąć, ale jego dynastia przetrwa.
Wybierz mężczyznę, który ma dobre serce i będzie kochał swój lud.
Druga część baśni Księżniczka i żebrak w czwartek o 8:45. A później Bąble z rodziny Leśniewskich.
Motylem jestem! Bo my, proszę pana, jesteśmy niewidzialna ręka.
Sympatyczna rodzinka o 16:10.